Akcja Jurka Owsiaka to wręcz niesamowite wydarzenie. Już po raz dziewiąty zabiło serce wszystkich Polaków dla chorych dzieci. Całkowity dochód z tej akcji zostanie przeznaczony na zakup sprzętu służącego do diagnozowania i ratowania życia noworodków. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy poszła na całość od godziny piętnastej, chociaż zbiórka pieniędzy trwała już od rana. Tego dnia aż miło było chodzić po ulicach, uśmiechnięci młodzi zbieracze i oczywiście uśmiechnięci przechodnie z przyklejonymi serduszkami na płaszczach, torbach czy czapkach. Na ulicach tłok jak w zwykły roboczy dzień. Jednak największy tłok był dopiero na rynku. O godzinie piętnastej rozpoczęły się tu występy zespołów estradowych, a od godziny osiemnastej włodarze miasta w osobie pana starosty i burmistrza przeprowadzili licytację prac plastycznych i wielu cennych pamiątek. Były to obrazy dzieci nagrodzone w całorocznych konkursach lub prace wykonane przez miejscowych artystów. Pierwsza drużyna starszoharcerska Tornado wykonała z łusek od naboi przepiękne serduszka i to właśnie jedno z nich udało się sprzedać za dwieście złotych. Aukcja zgromadziła wielu ludzi dobrej woli. Zdarzało się, że ofiarodawcy zamiast po zapłaceniu zabrać swoją pamiątkę, wystawiali ją ponownie do licytacji. W ten sposób była ona sprzedawana za podwójną lub nawet potrójną sumę. Podczas aukcji zebrano ponad dwa tysiące dwieście złotych. Nie zapomniano też, że styczniowa niedziela nie rozpieszcza nas wysoką temperaturą. Na rynku harcerze sprzedawali nagotowaną przez siebie gorącą grochówkę oraz pączki i łakocie podarowane przez wolsztyńskich cukierników. Oczywiście zebrane z tego pieniądze również przeznaczono na akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Kątek Wolsztyna. Cena wywoławcza trzydzieści złotych.
Proszę Państwa, ceny są naprawdę rewelacyjnie niskie, aby umożliwić Państwu licytację. Cena wywoławcza trzydzieści złotych.
Nie, tak, tu na rynku.
Ze zbiórki ulicznej.
Tak, tak. W Wolsztynie. Tak, my tak koło trzeciej. Do ósmej. Nie, no my tak tu o trzeciej, bo najpierw widzimy, zbieraliśmy, a teraz tutaj na rynek.
Jesteście wszystkie jako grupa widzimska, tak?
Tak.
One zbierały, tam schodziły, kolędowały i teraz przeszły o godzinie piętnastej na teren naszego miasta i tu zbierają pieniążki, pomagają naszym harcerzom. Dziękujemy wam bardzo. I indywidualnymi. A czy nie z dziewiątki, tylko z tymi nowymi puszkami. Z tymi nowymi puszkami. To jest stąd. Dobrze, zaraz.
Witam wszystkich na dziewiątym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na wolsztyńskim rynku. W tej chwili mamy uzbierane ponad piętnaście tysięcy złotych. Przed chwilą odbyła się licytacja prac plastycznych, na których największą furorę zrobiły chyba serduszka wykonane przez drużynę starszoharcerską Tornado. Jedno, jedno z nich bynajmniej poszło za ponad sto czterdzieści złotych. W tej chwili cały czas odbywa się koncert zespołu. W Domu Kultury siedzą panie księgowe, które liczą non-stop cały czas kasę. Mamy w tej chwili cały czas kontakt z Domem Kultury, pieniążki są naliczane. Co chwilę pojawia się nowy, nowa kwota na naszym y, telebimie, można to tak nazwać. Y, cały czas y, przy kuchni polowej jest do nabycia za drobną opłatą y, grochówka ugotowana w Widzimiu y, przez y, szefowę kuchni na tamtejszej sali. Koło mnie stoi druhna Anka Wieczorek, organizatorka i szefowa sztabu Wolsztyńskiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do, do popołudnia poszły na wolsztyńskim rynku także trzysta pączków ufundowanych przez pana Rzepkę. Poszedł placek, cały czas mamy gorącą herbatę. Także czadu cały czas, ogień czadu. W tej chwili rozpalone jest już ognisko na światełko do nieba. O godzinie dwudziestej harcerze rozpalą czterdzieści pochodni oraz zimnych ogni, przy których wzniesiemy światełko do nieba w górę. Myślę, że będzie wesoło i wszyscy wolsztyńscy ludzie będą tutaj na rynku obecni.
Do południa harcerze kwestowali w Wolsztynie po ulicach. Myślę, że było dobrze. My kwestowaliśmy po Widzimiu, robiliśmy grupy kolędnicze, wędrowaliśmy właściwie od domu do domu. Wszędzie spotykaliśmy się z ogromną życzliwością, radością. Właściwie na nas już czekano. Także myślę, że jest dobrze i ludzie przyzwyczaili się już do tego, że jesteśmy. Także czekają po prostu. Żeby przyjść, zebraliśmy w jednym i w drugim Widzimiu zebraliśmy kwotę tysiąc dwieście złotych. Także myślę, że to jest sporo.
Jeszcze Kębłowo.
I Kębłowo zebrało ponad tysiąc złotych. Też grupy kolędnicze wędrowały po całej miejscowości. Także dla nas jest, musi być taka forma może dotarcia bezpośredniego do ludzi, dlatego że w Widzimiu czy w Kębłowie spotkać kogoś na ulicy w niedzielę byłoby trudno. Po prostu my musimy dotrzeć do, przewędrować, zaśpiewać kolędy, złożyć życzenia, a oni pamiętają o naszych puszkach.
O godzinie dwudziestej na rynku zabłysło światełko do nieba. Podniesiono do góry symbole ognia, czyli świece i sztuczne ognie. Najwięcej światła i ciepła dawało rozpalone harcerskie ognisko. Wszyscy trzymali się za ręce i czuli w pełni związanie się z tymi, którzy tego dnia otworzyli swoje serca dla innych. Organizacją całej akcji zajęli się pracownicy Wolsztyńskiego Domu Kultury oraz oczywiście harcerze z Wolsztyńskiego Hufca Z H P. Sztab liczący zebrane fundusze rozpoczął pracę od godziny dwunastej, a było co liczyć. Ostatecznie zebraliśmy sumę wyższą niż w zeszłym roku, czyli prawie dwadzieścia tysięcy złotych. Ponieważ drobne kwoty wciąż jeszcze spływają, dokładną kwotę i podsumowanie przedstawimy Państwu w następnych programach.